I pierwsza bramka dla zespołu Błędno. I mamy wyrównującą bramkę na jeden do jednego. Trzy minuty do końca pierwszej części spotkania. W dalszym ciągu wynik remisowy jeden do jednego. I druga bramka dla zespołu Błędna z numerem. I wyrównująca bramka dla zespołu Obry. I trzecia bramka dla zespołu Obry. I czwarta bramka zdobyta przez i piąta. I szósta bramka. I trzecia bramka dla zespołu Błędna zdobyta. I czwarta bramka dla zespołu z Nądni. Kolejny gol. I kolejna bramka zespołu Obry. I mamy piątą bramkę dla Błędna.